Cześć, jestem Natalie i nadal uczymy się internetowego konstruktora Euro. W tym roku nauczymy się stosować wyrażenia według szablonu. Mamy dostępnych wiele różnych szablonów, więc zacznijmy. Jesteśmy w konstruktorze. Przejdźmy do zakładki Processing i kliknijmy ikonę Pattern CUT. Przed nami pojawiło się okno, w którym możemy wybrać szablon. Spróbujmy zrobić podobne wycięcie. Konieczne jest wybranie strony, po której potrzebujemy tego wycięcia. Niech to będzie górna część. Absolutnie wszystkie wzory można filtrować, ale na razie spróbujmy zrobić wycięcie z przesunięciem. Na przykład potrzebujemy podobnego wycięcia z przesunięciem o 100 mm od krawędzi części. Rozmiar samego wycięcia wynosi 200 mm w poziomie i 100 mm w pionie. Istnieje również funkcja dodatkowego przetwarzania. Tutaj zaznaczamy, czy potrzebujemy ściętych narożników o wartości 90 stopni. Przetwarzanie naszego wycięcia z krawędzią o grubości 0,5 mm. Zrobione. Spróbujmy zrobić prostokątne wycięcie. Przejdźmy do drugiego szczegółu. Wybierz prostokątne wycięcie z rozwijanej listy. Następnie wpisujemy rozmiar wycięcia w X, będzie to długość naszego wycięcia i jego szerokość, np. 300-300 mm. Staramy się ustawić parametry offsetu, za pomocą przycisku centrowania. Widzimy, że offset został automatycznie wypełniony. Określmy obróbkę krawędzi o grubości 0 i 5 mm. Zwracam uwagę, że przy produkcji wycinanek prostokątnych i kół tzw. okien możemy skleić krawędź o grubości zaledwie do 8 mm włącznie. Po wybraniu potrzebnej krawędzi, która zostanie wklejona na nasze wycięcie, dostępny staje się dla nas parametr łączenia krawędzi. Tutaj możemy wybrać, po której stronie będzie znajdować się nasze złącze: górna, lewa, prawa lub dolna. Wybieramy prawo. Możemy również dodać dodatkowe funkcje przetwarzania. Nadal możliwe jest ustawienie promienia mniejszego niż 10 mm dla wszystkich wycięć. Minimum 3 mm. Pozostawiamy promień 10 mm bez zmian i klikamy przycisk Dodaj. Zrobione. Jak widać, wycięcie jest dokładnie na środku. Szczegóły nie są renderingami. Widzimy czerwony znak wskazujący położenie złącza krawędziowego. Przejdźmy do następnej wycinanki, która nazywa się SMILE. Wybierzmy stronę, po której zastosujemy wycięcie. Na przykład szczyt. Istnieje możliwość wykonania standardowego wycięcia o długości 220 mm, a wzorcowy blok kontrolny zostanie uruchomiony i wskaże rozmiar, o jaki chcemy zwiększyć wycięcie. Zwiększamy rozmiar wycięcia o 100 mm i dodajemy krawędź o długości. 4 mm. Centrum słyszysz? Zrobione. Jeśli masz pytania dotyczące tego lub innego przetwarzania, możesz skorzystać z informacji pomocy. Następnym szablonem jest koło. Wskazujemy przesunięcie np. 300 mm wzdłuż X i 300 mm wzdłuż gry. W ten sposób otrzymamy cięcie w środku na części o wymiarach 600x600 mm, ponieważ przesunięcie obwodu jest wskazane do środka, jak w projekcie wiercenia. Niech promień będzie wynosił 100 mm. Zrobione. Kolejną ważną cechą jest cięcie przelotowe z resztą, 3 mm dla wzorów, cięcie koła i prostokąta. Ta funkcja jest przydatna, gdy wycięcie jest duże i obawiamy się złamania części podczas transportu, lub gdy marginesy od krawędzi części do wycięcia zostaną naruszone podczas projektowania, ze względu na ograniczenia produkcyjne. Edytujmy nasz udekorowany okrąg i zróbmy go od końca do końca. Odznacz element, przetnij go i kliknij przycisk Zapisz. Zrobione. W tabeli usług dodanych widzimy, że mamy parametr głębokości 15 mm, grubość naszego materiału to 18 mm. Zmieniła się też wizualizacja wycięcia. Następne wycięcie nazywa się łukiem. Wybierzmy stronę. Na przykład górny łuk może być zarówno wewnętrzny, jak i zewnętrzny. Zróbmy łuk zewnętrzny, zaznaczmy przesunięcie o 100 mm i dodajmy obróbkę krawędzi o grubości 2 mm. Zrobione. Zwróć uwagę, jeśli wykonamy część z krawędzią po lewej i prawej stronie, to w tym obszarze pojawią się połączenia krawędziowe. Przejdźmy do edycji łuku i ustawmy go jako parametr wewnętrzny, dodając oznaczenie jakie chcemy, bo wszystkie są wewnętrzne. Zrobione. Kolejnym wzorem, któremu dziś się przyjrzymy, są uchwyty wpuszczane z dużą listą artykułów. W zależności od rodzaju montażu uchwyty dzielą się na następujące kategorie: płaskie, krawędziowe, końcowe, końcowe i krawędziowe oraz gołe do elewacji bez uchwytów. Rozważmy na przykład jeden z szablonów uchwytów zainstalowanych w samolocie. Po wybraniu rodzaju instalacji pojawia się okno wprowadzania parametrów, a mianowicie wiązania do krawędzi wzdłuż lewej i prawej osi X oraz wzdłuż osi gry. Wybieramy górną lub dolną lewą. Następnie wybieramy montaż na froncie i szukamy numeru artykułu potrzebnej nam klamki. Na przykład pierwsze na liście zostawiamy z artykułem 107. 28.30. Liczba przez myślnik oznacza, że parametry wycięcia są odpowiednie dla trzech artykułów piór od 117,28 do 117,30. Jak widać, parametry wycięcia są już uwzględnione w szablonie i nie są dostępne do edycji. Pozostaje nam ostatni punkt ręcznego wprowadzania czyli współrzędne przemieszczenia dla umieszczenia uchwytu na części. Ustawiamy kierunek poziomy od środka lub wzdłuż osi X i określamy odległość 100 mm wzdłuż osi gry. Możemy również zastosować wiercenie do naszego uchwytu, zaznaczając otwórz. Zrobione. Tak na detalu wygląda nasze frezowanie pod rączką. Wszystkie inne szablony uchwytów wpuszczanych są zaprojektowane podobnie. Zajęto się uchwytami. Teraz spróbujmy zastosować szablon w ramach wyrównania. Wyrównania w tekście służy do zapobiegania ugięciu elewacji. Wybierzmy stronę, na przykład przód. Ustawmy typ przez wyrównanie i określmy kierunek. W naszym przypadku jest to poziome, ponieważ część ma rozmiar 1500 mm na 500 mm. Ustawiamy lewą, dolną i środkową krawędź oprawy. Słyszymy przemieszczenie. Kliknij dodaj i sprawdź nasze wyrównanie na wizualizacji. Kolejny szablon do frezowania czołowego. Ten rodzaj obróbki jest niezbędny, jeśli planujemy mocowanie naszej części do zawiasów, wieszaków lub półek z uchwytami kitan. Popracujmy z tobą nad zastosowaniem frezowania zawiesinowego naszej części o grubości 18 mm. Podobnie jak w poprzednich szablonach, wybieramy lewą stronę. Wybieramy niezbędny artykuł zawieszenia. Ustawiamy stronę oprawy na przykład dolną stronę przednią oraz ustalamy parametry odsetu przyciskiem centrującym i nasz wykrój według szablonu gotowy. Kolejnym szablonem, który razem z Wami rozważymy, jest frazowanie podpółki, uchwytu uchwyty i tym podobne. Należy pamiętać, że to frezowanie jest dostępne dla blachy o grubości 19 mm lub 25 mm. To ograniczenie dotyczy tylko półki uchwytu, więc musimy zmienić grubość materiału na 25 mm. Wybieramy stronę. Zostawiamy powierzchnię wiązania po lewej stronie przesuniętą o x 100 mm. I ostatni szablon, który rozważymy dzisiaj. Zasłona na składany stół. Musimy tylko określić odsunięcie tego szablonu, ponieważ wszystkie wymiary są już określone w projektancie. Lewą stronę oprawy dobieramy do dolnej krawędzi. Artykuł z zasłoną ma 47801 przesunięty o X2 i 0,5 mm ogre o 100 mm. Zrobione. Jak widać praca w konstruktorze jest bardzo wygodna. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film był przydatny i zrozumiały. Jeśli tak, postaw na projekt i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Chętnie odpowiem na twoje pytania w komentarzach. Przed spotkaniem.